Cześć, Kuba z YouTube'a. Jak widzicie, bardzo pozytywnie zaczął się dla mnie ten dzień, co mogliście zobaczyć na początku filmu, czyli 145 kg na pauzę w siadzie, także jeszcze 5 kg mi brakuje do mojego takiego mini celu, który sobie obrałem, czyli 150 kg. Dałem sobie czas do końca, znaczy nie do końca, tylko do swoich urodzin 26. No myślę, że się spokojnie wyrobię, jeśli będę trenował mądrze. Tak, a jeśli mówimy o mądrym trenowaniu, no to tak jak mówiłem w ostatnim filmie, jeśli nie widzieliście, to link oczywiście będzie w opisie. Mądre trenowanie ostatnio zacząłem uskuteczniać, czyli raz na tydzień tylko powiedzmy zbliżam się do swojego takiego maksa. Wcześniej miałem takie podejście, że co drugi, co trzeci trening, czyli co drugi, co trzeci dzień u mnie, starałem się bić rekord w jakimś zakresie powtórzeń, a teraz spokojnie po prostu sobie trenuję ruch i raz na 6 dni, raz na tydzień uderzam w pełną, wiecie co, w pełną. No i ponieważ moje ciało dzisiaj spisało się na medal, powiedzmy, więc należy mu się jakiś odpoczynek. Także teraz wybieram się właśnie na basen, zrobię sobie, nie wiem, powiedzmy 10 basenów. Myślę, że tak na luzie, spokojnie. Nie jestem fanem uskuteczniania jakiejś wielkiej ilości cardio, także raz na jakiś czas chodzę sobie na basen, tak po prostu, żeby serducho sobie trochę pobiło. No i potem na jakieś masaże i pewnie sauna. Także myślę, że to będzie dobra metoda na regenerację po dzisiejszym treningu. Ok, więc jak widzicie na filmie, pomimo tego, że cardio jakoś specjalnie nie wykonuję, takiego typowego, tylko w innych formach czasem, to wciąż mam płuca w miarę dobrym stanie, ponieważ mogę przepłynąć basen pod wodą. Co prawda to nie jest 25-metrowy, ale 20, no ale przepływam to z dużym zapasem, więc taki normalny 25-metrowy spokojnie jestem w stanie przepłynąć. A to też przy okazji na pewno dzięki temu, że mam w miarę dobrą technikę pływania, w miarę efektywne są te ruchy, te pociągnięcia są w miarę no takie, że wprawiają mnie w ruch, więc to tak samo jak przy siłowni. Ważna jest technika, bo bez techniki nie ma efektywności, no a bez efektywności nie ma wyniku. Korzystając z tego, że jesteśmy w kuchni, chciałem powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, takiej refleksji, która mnie naszła.
I love love.
Z okazji tego, że trenuję codziennie, no to staram się jeść w miarę wartościowe produkty.
Love. To be give
Przyznam, że bardzo często zdarza mi się dobijać kalorie gainerem.
I believe it's all about ultimate union, purity, spirit, human
Takim oto gainerem to jest o smaku karmel wanilia. Bardzo mi to wchodzi, z mlekiem szczególnie. I dużo z Was mogłoby powiedzieć, że kurczę, przecież gainer to jest strata kasy.
that is love.
No w sumie zależy od podejścia, bo jeśli jesteś w stanie zrobić sobie jakiegoś shake'a, nie wiem, na przykład na bazie owsianki, którym sobie dobijesz kalorie, czy tam, nie wiem, owsianka, awokado, może być tłuszcze, no to spoko, też możesz sobie tak jeść.
I feel I was chosen this to give music, love, harmony, the world. I love what I do.
Ja sobie wolę to dopić gainerem,
I love what I do. To be loved, I just simply want to be loved.
którego to swoją drogą przez bardzo długi czas byłem przeciwnikiem, no ale jednak problemem dla mnie jest, żeby zjeść wystarczającą liczbę kalorii we w miarę czystym jedzeniu, więc sobie korzystam z takich oto udogodnień. Natomiast nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłem ileś filmów temu, że zrezygnowałem z Coca-Coli, z Coli Zero, która była moim dużym uzależnieniem, ponieważ zdarzało mi się pić nawet 2 litry dziennie. Nie mówiłem tego na filmach, ani nie pokazywałem, ponieważ nie jestem zdania, że jest to coś dobrego i nie jest to nauk, którym <laughs> warto się chwalić raczej. Natomiast teraz jestem dumny, że z tego zrezygnowałem i dzięki temu mam trochę więcej pieniędzy, które mogę wydawać na lepsze jedzenie. Właściwie cola nie jest jedzeniem, no ale mam tych pieniędzy, trochę mi zostaje, dzięki czemu mogę sobie kupić na przykład raz na jakiś czas rybę. I to jest właśnie ta refleksja, o której chciałem powiedzieć, że warto czasem zastanowić się, czy na przykład taka paczka chipsów, czy taka Coca-Cola zaprowadzi nas bliżej naszego celu, którym jest zapewne w większości wypadków lepsza sylwetka albo lepsze osiągi sportowe. Wydaje mi się, że na przykład taki filet z dorsza będzie dużo bardziej pożyteczny. <laughs> Albo na przykład polecam awokado. Jest trochę drogie, to się zgadza, natomiast ma bardzo dużo dobrego tłuszczu, więc no, polecam akurat, czasem można trafić w promocji dobrej, więc wtedy kupuję sobie na zapas i czekam, aż dojrzeje, bo warto, żeby było takie miękkie. Dorsza sobie usmażyłem w bułce tartej, bo tak lubię. No i teraz jeszcze pozostało cytrynką skropić i będzie w smaku po prostu miazga. Można przy okazji chwyt poćwiczyć. No dobra, no to teraz czas na taką małą spowiedź, a mianowicie jestem właśnie po treningu, chociaż mamy godzinę 19, o Boże, już prawie 20, także mamy godzinę 20, ja jestem po treningu i w ostatnich dwóch dniach trenowałem sobie po południu, po pracy, więc no jest to dla mnie coś nowego, a natomiast zauważyłem, że jestem dużo bardziej rozciągnięty.
That all is its ultimate goal, union between spirit God.
Jest mi łatwiej wejść w pozycję odpowiednią, w głęboką pozycję, jeśli mówimy o przysiadzie oczywiście.
That to the clarity of I feel I was chosen this
No i cóż, jakoś sobie radzę z tymi korkami, że tak powiem, na siłowni.
music, love, harmony, the world.
I w tym momencie będę sobie robił posiłek potreningowy. Wiem, że jesteście bardzo ciekawi, co będę jadł, co ja będę dzisiaj jadł po treningu. Będzie to łosoś w wersji smażonej, także usmażę sobie łososia i pokażę, w tym momencie pokażę coś, czego jeszcze nigdy nie pokazywałem na kanale.
I love what I do. I love what I do. Be loved. Love.
Jak myślicie, z czym zjem tę rybę? W tym momencie macie szansę na zapauzowanie tego filmu i w komentarzu wpiszcie, z czym będę ją jadł. Czekam.
Ok, zakładam, że już napisaliście komentarz, więc uwaga, następuje objawienie. Jest to kasza gryczana. Dokładnie, kasza gryczana. Dziś jadłem kaszę gryczaną, ponieważ kupiłem sobie obiad w pracy od takiego pana innego, który mnie wtedy zatruł. Jest to pan, który przynosi takie obiady domowe, bardzo dobre swoją drogą. I była tam kasza gryczana z takimi klopsikami. I naprawdę kaszę gryczanej nie jadłem chyba, żebym nie skłamał, ja wiem, ze 2 lata może. Jakieś takie miałem dziwne nastawienie do niej, nie kojarzę jej z dobrym smakiem. Natomiast ta, którą jadłem dzisiaj, była naprawdę miodzio, o ile o kaszy można powiedzieć miodzio. <laughs> Także ja sobie zrobię i zaraz Wam pokażę, jak wygląda posiłek, a właściwie wersja posiłku końcowa. No i tutaj prezentuje nam się, jak widzicie, pięknie kasza. To jest ulubiona kasza płaczącej Anki, czyli kasza Grycz Anna. To tak w ramach takiej łamigłówki słownej, gry słownej. I tutaj mamy łososia, jak widzicie, jest mocno spieczony, bardzo dobrze. I do tego jeszcze sobie wezmę standardowo, tak jak codziennie, 4 omegi 3.